Cześć wszystkim, dzisiaj otworzymy gazetę Match of the Day z kartą limitowanej edycji i dwoma saszetkami. Więc zacznijmy. O, okay. Nie chcę uszkodzić magazynu. Okej. Któryś z... Up. Schówmy ją. Ale okej, to jest brąz. Więc mamy tak dwie saszetki, otwórzmy. Ups. E, Okej, mamy Kościelnego, Turnera, Do Prado, Hughesa i Redmonda. O, mamy specjalną kartę. Panie Henderson, Pellegrini, Fellaini, Marviox i Tim Howard Star Player. Bardzo fajna saszetka, bo zawsze z Match of the Day to nie ma żadnych Star Playerów, a specjalną kartą jest Ryan Giggs, limitka. Super. Chyba jeszcze dwa magazyny kupię, y, ponieważ y, są y, y, trzy rodzaje. Tu macie Wilshere'a w porównaniu do Giggs. I to dziwne, że tu jest na białym tle, a Arsenalu nie, więc a fajna limitka, bardzo fajna. I tak. <clears throat> Następna rzecz to jest magazyn. O. Mam tak. Bale na okładce. Bale znowu.
O, mamy Bayern. Tutaj Lewandowski. Coś tu o nowych butach. O. <clears throat> Tutaj napisane, kto może wygra yy, Mistrzostwo Świata i plakat Ferdinanda. Tutaj Messi <laughs> połączony z Jasiem Fasolą wychodzi tak coś. Rooney Fasola. Takie coś. Terry i Fasola. Mamy tu tak coś. Y, tutaj Pepe. Pe, e, nie, Pepe. Tu takie śmieszne rzeczy. Mamy tutaj chyba najlepsza drużyna złożona z różnych graczy. Aguero plakat. Tutaj są pokazane o y, różne tu mamy rzeczy i nowe Match Attax. Y, Lamela. O, to jest fajne. Tu mamy Alana Shearera. I tutaj jest on na takiej karcie. Mamy Andy Cole, Thierry Henry, Lampard i Fowler, numer pięć. <clears throat> Mamy tutaj, nie wiem, <laughs> oba za bardzo a, różne rzeczy. Van der Sar. Czekajcie. <laughs> Patrzcie na to. No to Cole, zasady gry. E, jakaś, o, to jest właśnie to <clears throat> tak, tu. Buffon, Alves, Ferdinand, Thiago, Contrao, Figo, Kaka, Zidane, Ronaldo, Cavani i Bale. Nie ma Ibrahimowicza. <clears throat> Tu mamy różne rzeczy z drużyn. O, limitowana edycja.
Jakiś film. Różne e, <clears throat> jakieś quizy. No. How. Mamy tu różne, tak, dużo quizów. E. O, to są z Match Attax. I tu jest festiwal Match Attax. I tu mamy jeszcze jeden plakat. O, i jeszcze gazetę. Więc to wszystko. Nara.